Witamy Państwa w naszym kolejnym odcinku Pokolenia Razem, tym razem cykl cyfrowy.
Tak, to od nas zależy, czy świat cyfrowy, internet, nowe technologie szeroko rozumiane będą naszym sprzymierzeńcem, czy właśnie zagrożeniem.
Po prostu w sposób naturalny zastosowanie internetu wydało mi się ciekawym sposobem na podtrzymywanie kontaktu i prowadzenie zajęć.
Dlaczego jest mniejszość kobiet w, w świecie informatyki? Co jest tego przyczyną?
Kobiety są bardzo potrzebne w informatyce. Przede wszystkim kobiety robią najlepszy interfejs. Kobiety wprowadzają współzawodnictwo, to jest bardzo ważne.
Dla przeciętnego człowieka to są takie dane, dla każdego mogą być inne. Natomiast w kwestii takiej formalnej danymi wrażliwymi na przykład są dane do dostępu do rachunków bankowych, dane dotyczące dokumentacji medycznej. Tak, to są te, te in, takie informacje bardzo prywatne, związane chociażby ze zdrowotnością, ze statusem majątkowym yy, i je tak można nazwać jako dane, jako dane wrażliwe. Tak?
Zawsze jest jeszcze tak napisane, żeby jeszcze dalej, jeszcze dalej. Trochę tutaj mam pretensji do dziennikarzy, bo oni tytuł nic nie wyjaśnia. Tytuł ma wciągnąć.
I nagle wskakują te tak zwane shorty, prawda? I to jest coś, co można oglądać w nieskończoność i niestety zdarza mi się w to wejść i wtedy mam kłopot.
Wciągnie.
Będziemy właśnie o tym mówić, jak się te nasze mózgi wciągają i jak dziennikarze czy te firmy technologiczne, wiedząc jak działa nasz mózg, starają się nas właśnie wciągnąć w ten świat cyfrowy.
Jeżeli się rozwijamy, to dla nas już postawienie wyzwania, ktoś mówi, że jest problem, to znaczy, że on już jest w tym stanie walki. Dla niego jest to problem. Nie ma problemów dla twórcy. Dla twórcy są wyzwania.
Dwie podstawowe zasady. Sprawdź nadawcę. A druga, sprawdź, czy w adresie internetowym jest kłódeczka.
Szczerze przyznaję, nie nadążam za wszystkimi nowinkami technicznymi w świecie internetu i w tym sensie jestem głęboko, głęboko pogrążona w moim boomerstwie.
Ja znam boomerów bardzo młodych i znam starszych ludzi, którzy na, na te słowo nie zasługują. Oni są postępowi, oni we wszystkim nadążają.
Dzięki temu, że stosujemy te zasady netykiety, nie spamujemy, nie trolujemy, nie hejtujemy, tak? Patrzymy też na to, jakim językiem piszemy, żeby chronić ten nasz mózg, który przecież ma tyle wyzwań.